Krzysztof Ibisz wystapi w Twoja Twarz Brzmi, Jego udzial w show skomentowala BYLA ZONA. Wokól Twoja Twarz Brzmi Znajomo ostatnio sporo sie dzialo. Glównie na poziomie skladu jurorskiego. Z posada najpierw pozegnal sie Michal Wisniewski, a następnie nieoczekiwanie ogloszono odejście Katarzyny Skrzyneckiej. Informacja byla o tyle duzym zaskoczeniem, że celebrytka występowala w programie od pierwszego sezonu. Jakby jednak tego bylo malo, po tym wszystkim przygodę z TTBZ rzekomo z własnej woli postanowił zakończyć Piotr Gasowski. Przypominamy, Piotr Gasowski odchodzi z TTBZ, za co Katarzyna Skrzynecka dziękuję, zdecydowała się na ekstremalny gest solidarności. Mówi się jednak nie tylko o nowych jurorach, ale i uczestnikach 18 już edycji Twarzy. W ostatnich dniach zdążono już oglosić, że swoje wokalne umiejętności zaprezentuje na polsatowskiej scenie m.in. Julia Kamińska oraz Piotr Stramowski. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Teraz kolei poinformowano o uczestnictwie Krzysztofa Ibisza, przedstawiając gwiazdora za pośrednictwem instagramowego profilu. Produkcja pokusila się o żart nawiązujący do jego wiecznie młodego wizerunku. Tego pana chyba nie musimy wam przedstawiać. Jest świetnym prezenterem, ale jak poradzi sobie na naszej scenie? Przed wami najmłodszy uczestnik wszystkich edycji TTBZ, czytamy. Chwilę później informację o udziale w show potwierdził sam 57-latek. Polski Benjamin Button także postanowił nieco posmieszkować. Jak wiecie, prowadzę taniec gwiazdami, żeby w nim nie tańczyć. Z Twoja Twarz Brzmi Znajomo się nie udalo. Będę śpiewal. Nie zdziwię się, jak ludzie moje wyczyny wokalne będą używać jako syreny alarmowe. A ja stanę się twarza zatyczek do uszu. W każdym razie obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby nie zepsuć wam tych pięknych piątkowych wieczorów, czytamy. Zabrać głos na ten temat zdecydowała się także była żona Krzysztofa, Anna Nowak-Ibisz. Bo o niej mowa, zostawiła pod wpisem komentarz, w którym nawiązując do wspólnego życia, wsparła ojca swojego syna. Być twarza zatyczek do uszu to fajna sprawa, maja we mnie wiernego klienta od lat. Niemieckie najlepsze. Lata temu śpiewales w telewizji dla naszego synka kolsankę dla okruszka i było bardzo dobrze. Na co dzień slon na ucho ci nie nadepnal. Także ten. Trzymamy kciuki za kontrakt z zatyczkami. Będzie pan zadowolony i my też, pisze pani Gazet. Sympatycznie. Nie możecie się doczekać popisów wokalnych Krzyska?